Cześć, witam, Marcin z tej strony, firma TeslaPV. Dzisiaj mamy prace związane z naprawą rotenzokury i potestujemy od razu nasze urządzenie T C L-a funkcji grzania. To urządzenie mamy ustawione na noc w zabezpieczeniu ośmiu stopni, ponieważ mamy tutaj baterię. Dzisiaj będziemy tu pracować cały dzień. Mamy godzinę dziewiątą trzydzieści. Zobaczymy, ile to urządzenie będzie potrzebowało czasu i energii, aby ogrzać nasz garaż do temperatury dwudziestu stopni, tak komfortowej temperatury pracy i ile energii zużyje przez osiem godzin. Włączamy go na dwadzieścia stopni. Na tą chwilę mamy zużyte sto czterdzieści przecinek osiem kilowata. Ja już kończę pracę, na zewnątrz wciąż poniżej zera. Klimatyzacja ustawiona na dwadzieścia stopni. Czujnik temperatury mam tam. Jak rozpoczynaliśmy ogrzewanie około godziny dziewiątej trzydzieści, to było sto czterdzieści kilowatów, sto czterdzieści cztery. Teraz mamy sto czterdzieści osiem przecinek trzydzieści pięć kilowatogodziny. Także urządzenie przez te pięć godzin pobrało około ośmiu kilowatów. Temperaturę tu mam naprawdę komfortową, to jest dwadzieścia stopni. Także tego typu urządzenie do ogrzewania garażu trzydziestometrowego szczerze polecam. Tak się złożyło, że teraz rozpoczęła defrosta. Idziemy zobaczyć, ile wody zrzuci. Defrost w T C L-u Ocarina.